Cześć, dzień dobry, jest 24 czerwca 2024 roku. Czytamy Biblię w całości, jesteśmy w Księdze Kapłańskiej w rozdziale 12 i cały czas mowa o przepisach czystości i nieczystości. Aż do 16 rozdziału będzie o tej czystości i nieczystości. I dzisiaj króciutki rozdziałik o oczyszczeniu położnicy. Króciutki. A zatem czytamy. Księga Kapłańska, rozdział 12. Dalej mówił Pan do Mojżesza. Powiedz Izraelitom, jeżeli kobieta zaszła w ciążę i urodziła chłopca, pozostanie przez 7 dni nieczysta, tak samo jak podczas stanu nieczystości spowodowanego przez miesięczne krwawienie. Ósmego dnia chłopiec zostanie obrzezany. Potem ona pozostanie w domu przez 33 dni dla oczyszczenia krwi. Nie będzie dotykać niczego świętego i nie będzie wchodzić do świątyni, dopóki nie skończą się dni jej oczyszczenia. Jeżeli zaś urodzi dziewczynkę, będzie nieczysta przez 2 tygodnie, tak jak podczas miesięcznego krwawienia. Potem pozostanie w domu przez 66 dni dla oczyszczenia krwi. Kiedy zaś skończą się dni jej oczyszczenia po urodzeniu syna lub córki, przyniesie kapłanowi przed wejściem do namiotu spotkania jednorocznego baranka na ofiarę całopalną i młodego gołębia lub synogarlicę na ofiarę przebłagalną. Lub synogarlicę na ofiarę przebłagalną. Kapłan złoży to w ofierze przed Panem, aby za nią dokonać przebłagania. W ten sposób będzie ona oczyszczona z upływu krwi. To jest prawo dotyczące tej, która urodziła syna lub córkę. Jeżeli zaś jest ona zbyt uboga, aby przynieść baranka, to przyniesie 2 synogarlice lub 2 młode gołębie, albo 2 młode gołębie, jednego na ofiarę całopalną, jednego na ofiarę przebłagalną. W ten sposób kapłan dokona przebłagania za nią i będzie oczyszczona. No tak. I co my tu mamy? Poród, podobnie jak periody u kobiet albo wytrysk nasienia u mężczyzn, jest uważany za utratę witalności przez daną osobę. Poddając się określonym rytom, musi ona przywrócić. Poddając się określonym rytom, musi ona przywrócić do poprzedniego stanu swoją nieskazitelność cielesną, a dzięki temu również swoją jedność z Bogiem, źródłem życia.
Tutaj jest tutaj wyjaśnienie. Nie ma, ale tu chodzi właśnie o to, że Józef i Maryja przynieśli te dwie strzygone gorlice, bo byli ubodzy. To takie też nawiązanie, nie ma tutaj odnośnika, ale wydaje mi się, że to jest dość ciekawe. No dobra, nie będziemy się na temat tych przepisów bardzo rozczulać. Pokażę tylko ewentualnie odniesienia z przypisów, żeby można było, jak ktoś chce sobie zajrzeć. Dobra, tyle na dzisiaj. Z Panem Bogiem, cześć.